Cześć, tutaj Maciek z bloga Arabean. Tym razem już jesteśmy na miejscu, jesteśmy w naszej bazie wypadowej. Miejsce nazywa się Rio Encantado. Jeszcze dalej za basenem jest rzeka, w której możemy się kąpać, wodospad i gorące źródła, więc jest naprawdę niesamowicie. Wszędzie dookoła jest zielono, palmy, nawet pod naszym domkiem rosną sobie ananasy. Jutro mamy wolny dzień, jutro wybieramy się na wycieczkę. Jeszcze nie do końca wiemy gdzie, ale prawdopodobnie pozwiedzamy tutaj okoliczne góry. Być może pojedziemy zobaczyć wulkan, wokół którego położone są wszystkie plantacje kawy. A już pojutrze ruszamy właśnie na plantację. Będziemy zwiedzać farmę Esmeralda, która jest taką najbardziej znaną farmą w Panamie i taką, z której kawa cieszy się, powiedzmy, od kilku lat największą sławą. No zatem co? W drogę! Trzymajcie się, wszystkiego dobrego!
Now there's a road, you guys should take it. Goes all the way there, and you'll see the last of the rainforest up there. Yeah. They figure in 40 years it'll all be gone. It'll all be cut.
Really?
Yeah. We've already exterminated 50% of all fauna on the planet. 50% are gone.
Yes.
And they figure in the next 50 years, the next 40% will all be gone.
Mam nadzieję, że wasza środa też była równie obfita we wrażenia jak nasza. Dzisiaj razem z naszym gospodarzem Frankiem, którego widzicie tam, i jego towarzyszem Zeusem, wybraliśmy się na wycieczkę po lasach Panamy. Frank pokazał nam nie tylko ten wspaniały wodospad i źródło, w którym się kąpaliśmy i w którym mogliśmy nurkować, ale również okoliczne lasy, a także zniszczenia, jakich dokonali tutaj ludzie, którzy właściwie bezmyślnie wycinają drewno, a potem palą wszystko do gołej ziemi, czyniąc z tego wspaniałego tropikalnego lasu pustynię.
Tak naprawdę tylko na obrazkach Panama jest taka piękna, zielona i kolorowa, podczas gdy w rzeczywistości tego krajobrazu jest już coraz mniej. Od 80 lat ludzie systematycznie niszczą tutaj to, co stworzyła natura, wycinając drzewo, sprzedając je, a potem paląc wszystko, bo nie chce się im sprzątać. Do tego wszystkiego zaśmiecają środowisko w sposób niespotykany i Frank jest właśnie osobą, której bardzo leży to na sercu, który walczy z tą degradacją środowiska, z tym niszczycielskim wpływem człowieka. No ale jest to tylko kropla w morzu potrzeb, więc mieliśmy dzisiaj okazję nie tylko świetnie się bawić, ale również zobaczyć to, co człowiek potrafi strasznego zrobić z naturą w imię takiego krótkowzrocznego zysku. Mam tylko nadzieję, że na farmach ten naturalny stan rzeczy pozostanie bez zmian na długie, długie lata, po to, byśmy wszyscy mogli cieszyć się wspaniałą kawą, najlepszą kawą pochodzącą właśnie z Panamy. No to co, my idziemy chyba dalej ponurkować. Cześć!